Określenie ciebie słowem artysta jest jak najbardziej trafne, bo mixed martial arts, dokładnie tak.
No, mixed martial arts. Jakby nie patrzeć, jest to gdzieś też jakaś sztuka. Wiem, że teraz się dużo pokazujesz w internecie z Binkowskim, wziąłeś jakiegoś dziwnego przeciwnika na Prime.
Co cię tak zainteresowało w tym kolorowym atencjuszu?
<laughs> W Hellboyu co mnie zainteresowało?
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. No już jesteśmy naprawdę na godziny przed Fist Universe 3. Dzień dobry z Łodzi, Jakub Krystyan obok mnie. Elo.
Cześć, witam Państwa, witam Cię serdecznie.
Siema. Kuba, od programów muzycznych po świat sportów walki. No nie sposób nie zacząć od tego, bo poznając bohaterów Fist Universe 3, wpisując Jakub Krystyan w przeglądarkę, no to pierwsze co przychodzą wspomnienia z The Voice'a, z Idola. Na ile ty jeszcze jesteś muzyczny, a na ile to już jest tylko, na ile to są tylko sporty walki?
Mhm. No, tych wyszukiwań w Google niestety nie jestem w stanie w żaden sposób <laughs> sobie przeformatować na to, czym się teraz zajmuję. No jest tego najwięcej. Dotarłem do finału Idola chyba w 2018 roku, zająłem trzecie miejsce, minąłem się z 250 tysiącami, które były do wygrania za pierwsze miejsce, minus 10% podatku oczywiście. Pozdrawiam całą ekipę z Idola, Mariusza, który wygrał, Karolinę Artymowicz, Żelkę i całą resztę. Fajna przygoda, ale czy chcę do tego wracać, czy lubię się tym chwalić i tak dalej, to nie wiem. Ja jakoś strasznie nie jestem szczególnie zadowolony z tego, jak wypadłem wtedy. Wtedy też mój mindset był, a nawet mówię, nie chcę za bardzo myślami wracać. Byłem nie do końca stabilnym emocjonalnie człowiekiem <laughs> i pewnie gdybym teraz miał...
Byłeś bardzo młodym człowiekiem przede wszystkim chyba, nie?
No tak, no teraz mam 31 lat, więc to było w 2018. No trochę lat minęło. Wydaje mi się, że każdy człowiek gdzieś tam w innym wieku, powiedzmy, staje się bardziej dojrzały i bardziej świadomie podejmuje decyzje. Natomiast czy dalej się zajmuję? No tak, gdzieś tam grywam jazz, stąd się wzięła moje przezwisko Jazzy. Piątki i soboty grywam w La Terra Aperitivo, zapraszam, świetna włoska kuchnia, i w La Tavoli, to jest Śląsk, Katowice. No i tam sobie gram koncerty solowe, jazzowe. A poza tym tam tak naprawdę odpoczywam, a od poniedziałku do niedzieli tak naprawdę pracuję z podopiecznymi w klubie Gravition w Pszczynie i prowadzę zajęcia personalne z boksu, zajęcia grupowe i ogólnie na tym się teraz skupiam i gdzieś tam się widzę w przyszłości.
Czyli taka, ciebie można, określenie ciebie słowem artysta jest jak najbardziej trafne, bo mixed martial arts, dokładnie tak.
No, mixed martial arts. Jakby nie patrzeć, jest to gdzieś też jakaś sztuka, sztuki walki, no. To prawda. <laughs>
Trochę sportu, trochę muzyki. Nie nudzisz się w takim razie z tego, co mówisz?
Nie, kompletnie się nie nudzę. Kiedyś jeszcze Lubiłem chodzić po lasach, nagrywać bushcrafty. Pozdrawiam wszystkich zajawkowiczów. Także gdzieś tam ten kontakt z naturą, lubię wodę, chodzić na baseny, sauny, więc teraz jakby staram się, już doszedłem do takiego momentu w życiu, że powiedzmy, że nie muszę robić tego, czego ludzie ode mnie wymagają, a skupiam się na tym, na czym się chcę skupiać. Z wynikiem różnym, natomiast no, trzeba próbować, nie? Różnych rzeczy i wtedy możemy dojść do wniosku, co tak naprawdę chcemy w życiu robić.
Czekaj, ja sobie tylko... O, minimalnie, tak żebyś był jeszcze lepiej, calutki.
O! Jesteśmy.
Kuba, no jesteśmy w takim razie na godziny już przed FIST Universe 3. To jest już trzecia gala organizowana przez Trybsona, tym razem przy współpracy też ze Zbyszkiem Stonogą.
Mhm.
Trochę tych medialnych włodarzy jest.
Mhm.
Twoje wrażenia, jak dowiedziałeś się o tym pojedynku, bo jest to boks, małe rękawice, ciekawe doświadczenie nowe i takie sportowe zamknięcie roku chyba, nie?
Mhm. Tak, to prawda. Ostatnia walka w tym roku. Miałem mieć propozycję, znaczy dostałem propozycję jeszcze jednej, ale ze względu na Fist, no Fist jest dla mnie priorytetem. Walczyłem też na dwójce. Ostatniej wygrałem w pierwszej rundzie, także ja tutaj bardzo miło i organizatorów, i całą galę wspominam. Chociaż wiem, że różne pogłoski chodziły pojedynce, natomiast nie wierzcie w to, co ludzie mówią w internecie. Wszystko jest w porządku. Gdyby nie było, to prawdopodobnie nie widzielibyście tu zawodników z dwójki między innymi, a jest Szczuki, jest też Wymasto, który będzie włączał akurat muzyczkę w tym, no, na tej gali. Mój przeciwnik z poprzedniej. No i co tam, bo się rozgadałem, jakie było jeszcze pytanko?
Odczucia, takie wrażenia po prostu, jeśli chodzi o ten grudniowy występ, nie?
Aha, odczucia. To znaczy ja jestem przygotowany, byłem przygotowany, wiedziałem o tej walce dużo wcześniej, wagę udało się zrobić idealnie. Boks w małych rękawicach, myślę, że najfajniejsza formuła, najbardziej widowiskowa, najbardziej zbliżona do tego klasycznego męskiego, no powiedzmy, że troszkę gromda, tylko że w jakimś tam minimalnym ochraniaczu na ręce, to będą rękawice do zawodowego MMA. No co, no ja mam dobre przeczucia co do walki, jestem przygotowany, jest ze mną moja kobieta, przyjeżdża sporo osób też ode mnie, bardzo dużo osób, wszystkich pozdrawiam serdecznie, będą oglądać walkę, no i mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli. No, ja się nie mogę doczekać, no, fajna, fajna przygoda na pewno, kolejna.
Ciebie interesuje tylko sportowa odmiana walki wręcz, bo wiemy, że Fist Universe, który się rozwija, to co wspominasz, może były jakieś sygnały po pierwszej gali, ale też miałem wrażenie, że się przebranżowił ogólnie Fist, że troszkę w inną stronę poszedł.
Mhm.
Przedtem chcieli to zrobić tak mocno z rozmachem, z pompą medialnie, a teraz po prostu to jest szansa dla zawodników, żeby sportowo się budować.
Mhm. No tak, w sumie nic dodać, nic ująć. Wydaje mi się, że ten kierunek, branża jest już trochę przesycona tymi wszystkimi konferencjami, dymami i tak dalej.
Ciebie to kręci? Lubisz taką formę sportu?
Znaczy nie powiem, że nie oglądam, bo czasami jest to fajna forma, w cudzysłowie, odmurzenia się wieczorem. Zresztą mam kilku znajomych, którzy bliższych i dalszych, którzy gdzieś tam biorą w tym udział. Dostałem też propozycję na Hybrid. Na Hybrid nie można powiedzieć, że jest galą stricte freakową, natomiast dużo, dużo powiedzmy osób z tamtego świata.
Gościnie się pojawia.
Dokładnie, natomiast no niestety zamiast mnie, ja zgodziłem się na trenera Szyszkę, <laughs> pozdrawiam, bo wypadł mu rywal przed ostatnim Hybridem, natomiast wzięli kogoś z większą ilością zasięgów, więc reasumując, no nie zawsze fajnie, gdyby te zasięgi, powiedzmy, że były na pierwszym planie wartości zawodnika, nie? A tutaj właśnie obalamy to i osoby, które dzisiaj zobaczycie, zobaczą Państwo, to osoby, tak jak było zresztą zapowiadane przez organizatorów z małych miejscowości, tacy, którzy nie mieliby jakby siły, żeby się przebić przez tą całą ścianę freakową. No także fajnie, bo może akurat, znaczy może akurat, jestem pewny, że gala będzie zajebista i że dostarczymy dużo emocji, czasami pewnie więcej niż ci grubo przepłacani
Popularni zawodnicy.
popularni zawodnicy freakowi, tak? Także no fajnie, zapraszam dzisiaj. I kiedy to będziemy emitować?
Dzisiaj?
Dzisiaj. No to dzisiaj was zapraszam, 20, 19:30.
Tak, startujemy.
Pay-per-view kupujemy ode mnie albo od tego pana. <laughs> Możecie sobie zalosować. W każdym razie kupcie pay-per-view. No i co? Widzimy się wieczorkiem. Ja jeszcze, jak masz jakieś pytania, śmiało. <laughs>
Nie no, wiesz, ciekawi mnie to ogólnie vibe tej gali, bo ja też nie ukrywam, że zapowiada się to całkiem przyjemnie. Czy ty masz jeszcze jakieś nazwiska, które by cię interesowały?
Mam. Po ostatnim fiście wiem, że wtedy nikt mnie nie słuchał i tak dalej, bo to kim ja wtedy byłem, ale i kim ja dalej jestem tak naprawdę, ale bardzo chciałbym zawalczyć z Hellboyem. Mogę zejść nawet do twojej wagi, jeśli byś to słyszał. Dzisiaj to prawdopodobnie, jeśli uda mi się wygrać, to jeszcze padnie gdzieś tam z oktagonu. Fajna walka, wiem, że teraz się dużo pokazujesz w internecie z Binkowskim. Wziąłeś jakiegoś dziwnego przeciwnika na Prime.
Myślę, że jesteśmy gdzieś tam na podobnym poziomie umiejętności, także Hellboy, nie mam do ciebie żadnej złej krwi, bardziej właśnie odwrotnie. Myślę, że dalibyśmy fajny sportowy pojedynek, także jeżeli miałbyś ochotę w przyszłości na taką sytuację, to zapraszam. Jeszcze raz podkreślam, nic do ciebie personalnie nie mam, niemniej tak sobie kiedyś ciebie upatrzyłem i może akurat jak dzisiaj będziesz na gali, to też będę miał okazję cię tam gdzieś zaprosić do takiego pojedynku. Ja zejdę do twojej kategorii wagowej, jakakolwiek ona by nie była, a nawet w 8-3 możemy walczyć.
A co cię tak zainteresowało w tym kolorowym atencjuszu?
<laughs> W Hellboyu co mnie zainteresowało? No właśnie, może... Nie chciałbym tutaj w żadnych złych jakby w odcieniach w jego kierunku się wypowiadać.
Nie trzeba w złych.
Po prostu on był trenerem zawodniczki, która startowała na Fiście dwójce. Mieliśmy okazję zamienić parę słów. Wydaje mi się, że to ego troszeczkę można by było właśnie uciszyć, prawda? Bo ostatnio widziałem też, że do pana Murańskiego gdzieś tam na konferencji Prime'u było uderzane. Też wydaje mi się, że to było takie troszeczkę bardziej pod publikę, także
Tylko pod 100% pod publikę, że on tam nie miał nic do powiedzenia gościowi nawet.
100% no nie miał nic do powiedzenia <laughs> dokładnie, także...
Wiesz, ja też Murana nie przepadam za Muranem, ale wiesz, wyjść i kłapać japą tylko po to, żeby kłapać, to
Tak. No ale zrównali go tam od razu, szybciutko go ustawili, że tak powiem.
szybciutko.
Także te twoje tamte pół minuty się skończyło, ale nam pewnie daliby więcej czasu. Także jeżeli to oglądasz, jeżeli miałbyś ochotę, przedłużę, możemy to nawet wydłużyć do ilu tam minut chcesz, ile minut dasz radę, ile przeważnie minut ci to zajmuje.
Możesz mu przedłużyć jego pół minuty.
Wiesz, o czym mówię. <laughs> Zrobimy tak, żeby było dłużej, to prawda. Także Hellboy, jeżeli byś miał ochotę, Jazzy cię tutaj zapraszam.
No widzisz i patrz, jak na koniec bardzo przyjemnie nam tu wyszło.
Może coś z tego wyjdzie, nie? Chyba że tym razem też zostanę, że tak powiem, zlany.
Wiesz, musisz szybciutko poradzić sobie ze swoim dzisiejszym rywalem i wiesz, z klatki zawsze lepiej wybrzmiewa, prawda?
Taki jest plan. To prawda, taki jest plan. Taki jest plan. Ja już sobie to gdzieś tam wizualizowałem w głowie. Robiłem sobie różne takie ćwiczenia mentalne, więc wydaje mi się, już poczułem te emocje, jak mi podniosą dzisiaj rękę do góry, także wydaje mi się, jestem pewny, że <clears throat> dam z siebie wszystko, niezależnie od wyniku, walka będzie zajebista. 3 rundy po 3 minuty, boks, małe rękawice, co-main event dzisiaj, Jazzy kontra Serafin. Serafin też, no, ma tam jakieś tytuły, nie? W karate 40 ileś walk, twierdzi, że w boksie 10, tylko dwie przegrał. Nie wiem, jak liczy sparingi, <laughs> to być może tak. <laughs> Nie wiem, okej. Najpierw Serafin, później Hellboy, a później myślę, że...
Malowany atencjusz Hellboy.
Tak, <laughs> a później myślę, że już ktoś się może do mnie zgłosi jeszcze bardziej malowany.
Tak więc widzicie, już dziś emocje mogą się rozpocząć, które mogą być kontynuowane i mogą trwać, ale warto, aby dziś, 21 grudnia, być z nami na Fist Universe 3. Jakub, Krystyan, siema, dzięki i widzimy, słyszymy się już na gali.
Tak jest, do zobaczenia. Kłaniam się i pozdrawiam wszystkich Państwa. I tutaj zostawiajcie subskrypcję, komentarz, like i całą tą resztę badziewi, bo to naprawdę nam pomaga.
Tak jest.